Witam Was, drodzy widzowie, w ten piękny, pogodny, lecz wietrzny dzień. Dzisiaj przejedziemy się samochodem do zadań specjalnych, jak i przyczepą do zadań specjalnych, po mocznik, po czym rozładujemy go w bezpieczne miejsce pod dachem. To auto do zadań specjalnych to nic innego jak Volkswagen Sharan 1.9 TDI. Proszę bardzo. Jeszcze blachy z polskim znaczkiem. Auto już służy u mnie dość długo. Zostało przywiezione z Francji w wieku 4 lat, także historii jego pierwszych 4 lat nie znam. Dlatego też nie mogę z całą pewnością stwierdzić, czy przebieg 550 tysięcy kilometrów jest autentyczny, czy też był w międzyczasie cofany. Na wyposażeniu odpowiednie sprzęty i elementy garderoby. No i co? I spróbujemy odpalić maszynę. Nie ma problemu. Chociaż czasami się zdarzają problemy, ponieważ te auta są na pompowtryskach, tam się wyrabiają gniazda, to jest znany problem tego silnika. Czasami wskutek tego paliwo spływa i trzeba długo kręcić, żeby z powrotem naciągnął sobie paliwa i odpalił, ale czasami zajdzie to sadzą, tak jak w tym przypadku, czy jakoś inaczej się uszczelni i odpala bez problemu. Poruszając się takim zestawem, musimy pamiętać o e-tollu. W moim przypadku akurat jest to forma aplikacji na telefon. Przynajmniej w takim wypadku musimy pamiętać, jeżeli będziemy poruszać się drogami, które on obejmuje. W moim przypadku niestety tak, dlatego uruchamiamy aplikację i rozpoczynamy przejazd. Bateria ok, dane ok. Zaraz nam złapie GPS-a. Złapało. I możemy jechać, od tej pory będzie nam pobierało opłaty. Automatyczna skrzynia biegów. Jeśli chodzi o tą skrzynię, to jest coś, czym najbardziej mnie straszono. Za tamtych czasów, jak kupowałem ten samochód z myślą, żeby wozić ludzi i ciągać nim lawetę, no to ludzie mnie straszyli, że nie, tylko nie automat, to się całkowicie nie nadaje, rozleci ci się po paru kilometrach, jak będziesz ciągał przyczepy i nie wiadomo co jeszcze. Rzeczywistość jednak okazuje się nie tak brutalna. Ten samochód był przez parę lat parkowany w takim garażu, do którego zjeżdża się w dół. I dlatego za każdym razem, gdy się go odpaliło zimnego, trzeba było wrzucić wsteczny i ostro wyjechać nim pod górę. I wsteczny bieg tylko wysiadł. W rezultacie skrzynia była rozebrana, wsteczny bieg naprawiony. Poza tym jednym mankamentem nie było z nią żadnych problemów. Wiadomo, już nie chodzi jak nowa, różnie zmienia te biegi. Czasami przy ostrym dohamowaniu, przy skrzyżowaniu potrafi się niepoprawnie wysprzęglić i szarpnie. No ale przy tym przebiegu jest to zrozumiałe. Taką robotę jak ten samochód zrobił. Dla mnie ten samochód to jest taki odpowiednik Volkswagena T4 w przypadku firmy budowlanej. Wiadomo, już teraz nie robi długich tras, nie wozi ludzi, Służy mi tylko w koło komina do takich specjalistycznych zadań właśnie w gospodarstwie rolnym. Przywieźć nawóz, pociągnąć lawetę, cięższą przyczepę, jakieś koło do niego wrzucić i do wulkanizatora podjechać. I myślę, że ten samochód będzie już ze mną do końca, aż nie pójdzie na złom. A myślę, że właśnie taki będzie jego koniec. Po prostu na tyle zgnije, że już nie będzie mógł przejść przeglądu i skończy się jego żywot. Ten tutaj zakorkowany odcinek drogi to właśnie jest odcinek, za który płacimy etolem. Skasuje nas około 80 groszy za ten manewr. Korek standardowo ciągnie się do tego ronda, także teraz już mamy z górki i jesteśmy na miejscu. Teraz już tylko wystarczy grubo wypchany portfel i możemy dokonywać zakupu i załadunku. Ledwie wyszedłem z biura, a tu już towar załadowany. Patrzcie, jakie eleganckie woreczki. Zapewne dałoby się dojechać bez przymocowywania pasami. Ale my oczywiście przypniemy. I tak to widzicie wygląda. Takie niskie, szerokie woreczki to ja lubię. Ile zapłaciłem? Otóż nie mam nic do ukrycia. Za tonę zapłaciłem 2490 zł netto. Nie mam nic do ukrycia, bo ci, którzy oglądali moje wcześniejsze filmy, wiedzą, że prowadzę wyliczenia skrupulatne, liczę wszystkie koszty i ewentualne przychody, żeby potem na koniec te wszystkie uprawy moje podsumować. Odpalamy 1.9 TDI. Szyba w dół i ruszamy.
Widać, nie jestem jedyny, który się tak wypieniężył, a przy okazji tym, którym udało się kupić azot wcześniej i dużo taniej, gratuluję. No i dojechaliśmy szczęśliwie. Odbezpieczamy towar i idziemy po 30. Klamoty do samochodu. 30 już gotuje się do akcji. 1.9 TDI odpalił, a 30 powinna bez większego problemu. Tak.
Fosfor i potas jest, azot jest. Tym oto sposobem nawóz przedsiewny pod buraka cukrowego mamy skompletowany. Jeśli zaś chodzi o nasiona buraka cukrowego, to dotarły do mnie 4 odmiany, a jeszcze dojedzie piąta i urządzimy sobie wielki test odmian buraka cukrowego. A na dziś to tyle. Ja się z wami żegnam i do następnego.